Siemano, siemaneczko, z tej strony Ficu, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy grę Brawl Stars. To już będzie trzeci odcinek. Eee, poza YouTube'em nie gra grałem tam może z dwa mecze, ale najczęściej to ino otwierałem paczki, ulepszałem. Eee, eee, no teraz przez niego zapomniałem, o co chodzi. O co chciałem powiedzieć. Otwierałem paczki, ulepszałem bohaterów. Yy... No jak widzicie, zwiększyła mi się ranga do numer pięć. Do numeru pięć. Yy, otworzyłem kilka skrzyneczek, ale to i tak tu tyłka nie urwało. Yy, z moich bohaterów zwiększyło się o Colta yy, i tylko o niego. Ulepszyłem Nitę do trzeciego, Shelly do trzeciego i na tym się skończyło. To zaprosimy sobie tych dwóch. Siemanko, L D Card. Wybierz pięknie. To lecimy. Ranga dwudziesta pierwsza. No dobra, szacun dla niego. Mm. Dziesiąta ranga. Ok. I jeszcze kart Meteor nie jest gotowy. No, karcik. Moc trzy, moc jeden, ranga dziesiąta. No to szacun. No, karcik. Napiszemy do niego. No. Kart. Co się z nim stało? No pisz. No to chwilę trzeba poczekać. Aha. Nieważne. No, gotowy. No weź, no kart.
Kart. Za chwilę wrócę. Dobra. Wróciłem, gramy tylko w dwójkę. Kard jednak nie doszedł. Kard Meteor siedem to też jeden z youtuberów, więc zapraszam na jego kanał. Yy, to nie chciał, to gramy bez niego. Dobra. Lecimy. Oła. Co to było teraz? Mają trzy. Dobra. Oła. Trzeba się gdzieś skryć. Co tu się dzieje? Dobra. Oła. Nie ma, nie ma. No niech ta supermoc się już załaduje. Szybciej. Jeee, co tu się dzieje? O nie, dziewięć. No. No nie no, no to jest... Fani oni dobrzy. Dobra. Nie wiem już co tu robić. Co ty chcesz z tymi bombami porobić? Powiedz mi, gościu. Pistolet weź. Mieli Frankensteina. No. Aha, super. Ogólnie karta nie ma. To co, dołączasz? Spadać. Okej.
Dobra. To zagramy na ko... Zagramy sami. Card Meteor nagle się jakimś cudem wyłączył. Ten już musiał spadać. Trudno. To lecimy. A wy? No, myślałem, że czekacie. O cieniu. Co to jest? Jakieś bomby. O wow, to jakieś bomby chyba zbliżeniowe. Dobra. Dobra. Ła. No nie. Nie, no jakim cudem? Dobra, nie, nie, zdążę, zdążę. Fajnie, też się cieszę. Dobrze. Pięknie. Dawaj, dobrze. Atakuj. Pięknie, bierzesz. Leci kolejny. O cieniu. Dobrze, bierz ją. Mój misiu. Zniszcz ją. Pięknie. I jeszcze jeden. Bierzesz. Pięknie. Haha. Bardzo dobrze nam idzie. Ale on mnie zaraz zabije. Oła. Pięknie. dziesięć, dziewięć, osiem. Dobrze, już nie mają szans. Jeśli ona nie zginie. To już sobie wezmę kilka. trzy, dwa, jeden. Pięknie, koniec rozgrywki i mamy zwycięstwo. Heli Holsum gwiazdą. Okej. I pięknie, ranga numer sześć. Gwiezdny żeton. Jeszcze troszeczkę i mamy czwarty.
Poziom. Pięknie, pięćdziesiąt i mamy. Otwieram skrzyneczkę i uwaga. szesnaście złota. Punkty mocy do Shelly. Punkty mocy do Nate'a. No i ładnie. Jeszcze cztery żetoniki możemy otworzyć epicką. Aby otworzyć tą dużą skrzynkę, należy w pierwszym wygranym w różnych wydarzeniach zebrać dziesięć gwiazdek. Aha, okej. Czyli wiem tyle, co przedtem. To lecimy jeszcze jedną rundeczkę. Napiszcie w komentarzu, czy mogę mm, grać w tą, to poza nagrywaniem na YouTubie. Bym był zadowolony, gdybym mógł. Ale okej. Dobra. Robociku. Dobra. Nie dam rady go zabić. Dobra, mamy teraz trzy. Oła. Nie dam się zabić. Oni mają cztery. To ich trzeba zabić. O cieniu, co on ma? Okej. Oła. On mnie zaraz zabije. Trzeba się tu skitrać. Dobrze. Kurde. Niebieska drużyna wygrywa. Oła. dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec rozgrywki. No i pięknie. I znowu zwycięstwo. Oli świeżę nau. Bardzo dziwna nazwa. Zostało graczem, została, została. Jest doświadczenie numer cztery. Pięknie, pięknie, sześćdziesiąt. To jeszcze jedna wygrana i możemy otworzyć kolejną. Zaprosimy go. Uwaga. Ciekawe, czy potwierdzi. Jakaś Dominika. Zaprosimy.
Watch out, here I come.
Ekran końcowy. No, dawaj do mi. Dobra, nie chcesz. Ja jestem gotowy. Czy Card Meteor potwierdzi, czy znowu nie będzie tak jak wtedy? On wie, gdzie kliknąć w ogóle? No, dawaj. No. Chyba znalazł guzik. Brawo. Dobrze. Dawaj, Meksykańczyku. Dobrze. Nie rozwalili mi trapkę. Dobra. Pięknie. Dobrze, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 goń go, goń go, goń go, goń go, goń go, goń go. Kurde. Tu uważaj na niego. Dobry jest on, może nim też będę grał. Dobra. Ło! Wykończ tam, chociaż troszeczkę. Sześć do czterech. Nie. Oła! Ła! Kitrać. Dobra. I pięknie możemy powołać. Dobrze. Uważaj. Twoje tyły. No i pięknie misiek się już nim zajmie. Ale ten miał dużo. Ja się kitram. <laughs> Dobrze. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Koniec rozgrywki. Pięknie. O, mieliśmy po sześć. I zostałem gwiazdą gry. L card. Dobrze. Ajajaj. Prawie.
Ja chętnie zagram. A ty? No i ciekawe, czy wie też, gdzie kliknąć? trzy, dwa, jeden, zero. Dobra. Pięknie. I mamy otwieraną kolejną skrzyneczkę. Co tu będzie? siedemnaście punkty mocy do Colta, dziesięć mocy do Nate'a. Dobrze. Zaś odrzucisz? No dobra. Zaczynamy? Czy nie chcesz? No. Karcik? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście... Hmm, czy chcielibyście, żebym yy, zagrał w grę horror. Jeśli tak, to napiszcie. Jeśli nie, to nie. Nie chcesz? No ja jestem gotowy. Ma parę. Masz pół minuty kart. Jeśli nie klikniesz, a on nie dojdzie.
Let's go get him.
Dobra. G Q. Piszę. Ciekawe, co napiszę. Kim jesteście? No napiszemy, że jestem youtuberem. Y, O, U, T, U, B, R, M. C. Hm. To dawaj na Ficu dwadzieścia cztery. Dobra. Zagramy. To jeszcze jedna i na dzisiaj koniec. Jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście żebym zagrał w horror. Horror Field. Horror Field. Tak jest dobrze. Tam gra polega na tym, że jesteście albo od pierwszego do piątego poziomu jesteście jednym z pięciu uciekinierów i wasza misja polega na tym, by naprawić pięć silników, które są połączone z główną bramą. I się otworzy, i przeszkadza wam w tym psychopata. E, I musicie otworzyć bramę, żeby uciec od niego. E, a od piątego wzwyż możecie być albo ucieki-, e, uciekinierami, albo możecie być jednym z... możecie być psychopatą. E, możecie być psychopatą i przeszkadzać innym graczom. E, gra nawet wciągająca, e, ale ja będę zaczynał od poziomu piątego. Niestety jeszcze nie będę mógł grać w tym, mm, nie będę mógł grać psychopatą, ponieważ żeby odblokować psychopatę tego aktualnie, muszę mieć ym, dziesięć zaczarowanych, czy tam zaklętych pieczątek. Ym, a mam ich tylko dwieście. A mam ich tylko chyba, jak dobrze pamiętam, to cztery czy trzy. No więc tyłka nie urywa. Mm. Więc no, będę kontynuował od tego piątego poziomu, żeby jak najszybciej móc też grać psychopatą. Więc napiszcie w komentarzu właśnie, czy mam w to grać, czy mam kontynuować dalej. Znaczy kontynuować będę dalej Brawl Stars, ale chyba też wrócę do Robloxa. Więc będą też inne gry. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!